Yo mordy, z tej strony Jan Case, to jest kolejny odcinek z CS-a. Tak, na starcie nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji i dzwoneczku. Tak, wczoraj obiecałem, że będzie z CS-a i właśnie mamy. No chyba będzie idealnie muzyczka, więc dobra, no. Tak ogólnie jest ze mną Kitty, jakbyście słyszeli taki komputer, to się nie zdziwcie, bo on dosyć głośno chodzi. No dobra, no to od razu wchodzimy.
Może będzie
No. I przepraszam was, widzowie, za to, że dodałem taką muzykę, ale nie umiałem jej po prostu... Nie umiałem jej po prostu, jakby to powiedzieć... Nie umiałem jej ściszyć i dlatego tak głośno wyszło. No i was za to przepraszam. O kurde. Jak? Kto mnie zabił? Wybaczcie, ale jestem przeziębiony trochę. Czekaj. Dobra, bierzemy tą broń. Nie wiem czemu... Ale tutaj nie działa takie światło, jak jest w Counter Strike'u, takie...
Ale wiesz, to jeszcze chwila, bo zawsze jak tam się weźmie to.
No kurde, jaki ja w to jestem słaby. No ale wam obiecałem, no to...
A na...
Dotrzymam słowa. Ile jest? Kurde. Jest 2 na 2 niby. Dla tutaj niech będzie. Ła! Dobra. No za co ten wyskakuje? Gram tą bronią, bo to mi się najlepiej gra. No a w Counter Strike'u tam jest ciemno i to tak teraz będzie mi się trochę ciężko przyzwyczaić. Na B idę.
Bo ty grasz na kompie też, tak?
No na kompie, na kompie.
Na kompie ci to lepiej idzie.
O, no jest, bomba jest.
Gościu ci ją załatwił.
Kurde. No ja nie mogę, jaki ja w to jestem słaby.
Nie pokażesz mi tego majna, czy nie?
Dobra, widzowie, musimy się zobaczyć niestety po cięciu. Więc po cięciu się widzimy.
Rzecz kupiłam.
Jesteśmy po cięciu, dobra.
Dobrą ci rzecz kupiłam? Lubisz taką?
No kurde, no. Nie, nigdy więcej z CS-a.
Ej, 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 ej.
Odpaliło ci się?
Ok. Co się teraz dzieje?
Dobra. Okej, się włączę.
No ja w to nie mogę.
Się włączę, się włączę. Ojejku, a pamiętasz, jak raz nagrywaliśmy? I ja się oglądałam odcinku z tym Entity 303
Nie mówisz, bo to jest takie nubskie.
i się bałam grać. Ej, a jak ja patrzyłam na tym, na jednym kanale, jak tam gościu mówił o tym Entity 303, no tam zrobił sporo rzeczy.
No cicho już bądź.
Pójdzie odpala. Dobra. No kiedy się włączy ten durny Minecraft? Chyba za jaką godzinę.
Dobra, daj.
No.
Przecież osłabiłem.
Mojang. Mojang, Mojang. Bagi.
Moja.
Widzę bagi. Gdybyś nie wiedział, że ja widzę bagi. To byś to sobie wpisałeś po prostu. Moi było.
No nareszcie.
Ale ja mam tutaj, wiesz, bagi. Miałam bagi.
Pewnie znowu wam dodam muzykę.
A co jakby jej nie było?
No głupio by to tak było.
Ty! Zaczekaj. Ty, trzeba sobie stworzyć nowy.
Ta gra jest niestety na internet, więc tylko
Trzeba sobie stworzyć świat.
będę nagrywał, tak. Tak.
Koledzy.
Ale to nie jest tak samo, jak się gra na botach.
Kit.
To jest inaczej. To jest na internet.
Co ja napisałam? K, I, T, T, Y, I, V.
Nie zmieniaj niku!
Nie zmieniam.
Nie wcale.
Ja mam kity. K, I, T, T, T. No ja się zatrzymam. Bagi się robią. A bagi mi się robią.
Kurde, trochę... Ajajajaj.
Słyszałeś, że mi się bagi robią?
Tak. Kurde.
Mówiłem go tam.
20 minut to będę nagrywał, ale pewnie tak nudnie. Dobra. Nie jest na razie dobrze.
Słyszę komputer czy nie?
Kurde.
Ciekawe, czy słyszą komputer.
Pewnie trochę będzie słychać.
Ta muzyka będzie czy <laughs> Co kupiłeś?
Kupiłem drogą broń.
I co? Straciłem hajs?
Jak? Jak ja to mogłem zrobić?
Dlaczego jest tak mało procent? Jak kiedy zostało dopiero mam 40.
Za co?
44? Nie chcę mi się liczyć.
Dobra, kupuję minigana na to. Gdzieś.
Ojej.
Nie, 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 nie. Ja stąd wychodzę, szukam innego serwera. O.
96, super, mam już świat. No, to się ładuje.
Ja tutaj wbijam, bo...
O, super. Nie, no to jest ten biom.
Czy ja muszę być... No nie, no jak ja nienawidzę być policją.
Ej, on jest... Ty! Ten komputer jest lepszy. Bo się nie laguje na samym początku. Tylko jest jeden mini problem. Bo jest nie ten biom.
Jaki? Który byś chciała?
Tak. Którego my razem nie lubimy.
Bagno.
Nie. Ten zimowy jakiś lodowy coś.
Nice, wygrała.
Pokazać ci? Chodzi mi o to.
On jest fajny.
A mi się wydawało, że go nie lubisz. Ty, a na tym biomie... A nie, bo my nie mamy tego. A, bo już myślałam inną rzecz. A, wilki. Halo.
O kurde.
A masz ty. A.
Jak to jest?
Boże, jakie to wszystko jest.
Kuźde mać!
Zaczekaj.
Ja zajrzałem na to. <clears throat> Dobra, jakąś dzisiaj muzykę dam.
Options.
Niedługo pojawi się pewnie odcinek, który będę
Co się stało? Co się stało?
pokazywał, jakie są maszyny w Farming Simulator 18 albo 16.
Gdzie to było? No gdzie to było, bo już ja się... Chyba...
I no naprawdę. Dobra.
Okej, bo se zaraz poskaczę po tych.
A, bo ja mam to już kupione. Za co ja chodzić nie mogę? Przepraszam.
Co to jest? A, że nie wiem, nie znam się na tym.
Biorę to.
Ja nie umiem czytać Englisha. <clears throat> Widzę lawą, taką wystającą. O Jezu.
Nie! Głupek jest tam!
Jaki znowu głupek?
Jaki debil!
Z niego?
Ze mnie.
Tak.
Jaki debil jest ze mnie.
Co znowu odwaliłem?
Ja pierdzielę.
Jezus, dlaczego mi tak ścina? Jeszcze się ten świat zbierze? To sobie trochę porobimy, polatamy. Jezus! Mam czerwi.
Halo? Nie, no ja stąd wychodzę, bo to sensu nie ma.
Gdzie jest to?
Tu. <clears throat>
Super, mam taką...
Jak dużo już serwerów jest, a na początku były tylko dwa.
O, trochę jaśniej.
Dobra.
Bo tutaj ciemno.
Dobra, próbujemy tutaj wbić.
O, piękne kwiatuszki.
Terro. Terro wybieram. O, plus 250 hajsu.
No, no.
Nice.
A ciekawe, jakie ja mam.
Na shotgunach tutaj nie gram, bo się tutaj ciężko gra.
Jej, ja mam tą. Ja mam Alex.
Ja jestem przyzwyczajony tak, że trzeba jeszcze ammo dokupić. W Counter Strike'u 1.6 tak trzeba dokupić.
Ja jestem Alex, bo myślałam. Ja jestem Alex.
Ale tu jest...
Jestem Alex. Ty, jaki ja mam super świat.
Czekaj no, czekaj no.
Yeah!
Co tu się stało? Co to tam było?
Bo mam taki jakby mini problem.
Ej, widzowie, czy wy to widzieliście? Tam była jakaś czarna tabliczka. Kamera. Kamera. Tam była jakaś czarna tabliczka.
Spada, widzę. To ja do wody wpadam?
Raise. No.
Nie. Obok. Ej, a czy to jest ta wersja, gdzie się pływa? O, no tak. Zapomniałam.
Dlaczego ja mam takiego pecha, no?
Nie ma żadnego pecha.
Ja mam.
I tak.
Chcę.
Bęk.
Będę tym.
No ja cię. Dlaczego ja jestem taka głupia?
Podejść tu pod tą ścianę. Aj, nie udało mi się tego uchwycić, ale co to było? Pewnie twórcy o czymś planowali.
Szukam jakiejś...
Ej, ja nie znam tych twórców. Teraz jest inna nazwa, bo już...
O!
Jeden odcinek chyba kiedyś z tego nagrywałem.
Ej, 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 ej!
Nagrywałem jeden odcinek kiedyś z tego.
Przepraszam, ja mam bugi jeszcze.
Jakie?
Bo wiesz co, ja sobie poleciałam tam, jakby jeszcze nie było to stworzone, a i mi skin gdzieś poszedł. No, błagam, błagam, to muszą być te drzewa.
11 minut na nic. Cały czas umieranie.
Ale cały czas poszukiwanie. <laughs> Nie, żartuję. Super, zrobię sobie bazę w drzewie. <laughs> Trzeba zrobić. Bym se kół chodziła. Dobra, super, mam drzewo znalazłam.
Jak go śmiesznie trzęsie.
Dobra.
Ej, nie mogę nikogo zmienić. Weź wyceluj mu w głowę, a nie, no ja pierdzielę.
Ej, jak się pisało jedną?
Halo?
Ej, a jak się pisało drabinki? Czy zaczynały na L? Tak? Czy nie?
Powiedz, czy się zaczyna.
Co?
Na jaką literę się zaczynały drabinka?
Co?
Na jaką literę?
Drabinka L. Ladder.
L. A jak się pisze?
No po prostu L, E i tyle. I powinno ci wyskoczyć.
L. Ojejku. L. L. No napisałam jakieś durne L, ale nie ma.
L, D,
D. I mam jakieś dziwne...
R. R.
Czy jest R? No nie mam nic.
Kurde, ja jestem przyzwyczajony do terrorysty. Oh man.
Oh man. Z kim się bijesz?
Dan dan da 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 dan dan da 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 dan dan da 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 da.
Jak to znowu zrobił?
No, wyszedł. Nareszcie kogoś zabiłem w 14 minucie. No powiedzmy, że 14.
Dobra, zawsze to było.
Jep, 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 jep. Zabity. Ile jest? Dobra.
No tak.
Nie mogłem z tego wyjść! Ej, przepraszam bardzo. O kurde. Nie, ja lecę na B, na B lecę.
No nic.
No lecę szybciej, no. Whip, yep. Ale tu w Counter Strike'u 1.6 tu jest tak ciemno.
Tyle zapomniałem.
Taki klimacik się robi.
No błagam was. Czy ja kiedykolwiek
Bierz tą bombę. Kurde.
smutno mi. Bo nie będzie z ciebie. No jasne, no tak. Ja muszę zawsze być taka głupia.
No ale wygraliśmy, chociaż...
Jestem zawsze głupia.
A ja umarłem przecież, no jak ja jestem mądry.
Ojejku. Jesteś mądry? Przepraszam, ja nie korzystam z tego. Jakie się pisze?
Nie mogę po prostu w to uwierzyć.
A, bo to się pisze L, A, D, D, R.
No.
Tak się pisze.
Co go tam zabił?
Swój swojego może zabić?
No serio?
Chyba nie wiem. A nie...
A jak się pisze trapdoor?
Trapdoor?
No.
No tak jak słyszysz.
D.
Trapdoor.
D. R.
The rest win. Dobra, 20 minut tego nagram i tam jakieś ten...
O, mam.
<clears throat> Nadam tytuł. Umieranie w CS.
Kto tam? Dobra.
Pip, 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 pip. No za co ja się tutaj bić nie umiem? Ja kiedyś to byłem w to prosem.
Co? Byłeś?
W Counter... W CS-a, matko.
Counter Strike czy CS?
To jest to samo, <laughs> tylko że dobra.
To i to samo.
Więc w tym odcinku to już by było chyba wszystko. Jeśli wam się podobał, no to zapraszam.
Co ja żem zrobiła?
Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem. Jeb, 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 jeb. Dobra, umarłem, więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!